Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku przedstawię oraz zobrazuję rodzaje operacji gospodarczych, a dokładniej operacji bilansowych. Na początku krótka teoria. Operacje bilansowe nie mają wpływu na wynik finansowy, dotyczą tylko majątku i kapitału i zawsze są wyrażone w formie pieniężnej oraz potwierdzone są dokumentem księgowym. Takim dokumentem księgowym może być na przykład faktura, P Z K, czyli przyjęcie z zewnątrz, W Z K, czyli wydanie na zewnątrz i tym podobne. W rachunkowości wyróżniamy następujące operacje bilansowe. Aktywna, pasywna oraz aktywno-pasywna, którą dzielimy na zwiększającą sumę bilansową oraz zmniejszającą sumę bilansową. Omówię teraz pierwszy rodzaj, czyli operacje aktywne. Przedstawię oraz rozrysuję Wam przykłady, a kolejne operacje, czyli pasywną, aktywno-pasywną zwiększającą i aktywno-pasywną zmniejszającą, omówię w osobnych filmach, żebyście mogli na spokojnie przyswajać swój materiał. Operacja aktywna. Tak jak sama nazwa wskazuje, dokonuje zmian tylko i wyłącznie w strukturze aktywów, a oznacza to, że jedynie aktywa rosną, czyli na przykład jakieś aktywa są plus, a drugie aktywa maleją. Przez co suma bilansowa pozostaje bez zmian, ponieważ tak naprawdę cała operacja odbywa się w obszarze aktywów, niezależnie od tego, czy będzie się to działo, y, na przykład tylko na aktywach trwałych, czy tylko na aktywach obrotowych, czy będzie to operacja po części na aktywach trwałych, a po części na aktywach obrotowych. Suma bilansowa będzie na tym samym poziomie. Oznacza to, że jeżeli będziemy mieli bilans, a jak wiadomo, u góry bilansu są aktywa trwałe, poniżej są aktywa obrotowe i każdy z nich ma swój składnik, to operacja zawsze będzie wyglądała następująco. Albo w aktywach trwałych będzie plus, minus, w aktywach obrotowych będzie plus, minus, W aktywach trwałych będzie plus, a w aktywach obrotowych minus, lub na odwrót, w aktywach trwałych będzie minus, a w aktywach obrotowych będzie plus. Plus i minus oznacza oczywiście operacje gospodarcze zwiększające bądź zmniejszające wartość konkretnych aktywów. Teraz przedstawię Wam kilka przykładów operacji aktywnych. Pierwszym przykładem operacji aktywnych niech będzie pobranie gotówki z kasy do banku, czyli automatycznie będziemy mieli kasa minus, bank plus. Dokumentem potwierdzającym y, tą operację tak naprawdę mogą być dwa. Wydanie kasy z gotówki, czyli K W, a przyjęcie kasy do banku, czyli wyciąg bankowy, W B. I w tym momencie co się dzieje? Kiedy mamy nasze aktywa obrotowe, nasza kasa, powiedzmy, będziemy mieli minus tysiąc złotych i powiedzmy, że na tych aktywach obrotowych już mieliśmy jakieś saldo, na przykład dziesięć tysięcy. To była nasza suma bilansowa, nie saldo. Nasz bank plus tysiąc złotych. Czyli jeżeli od dziesięciu tysięcy odejmiemy tysiąc i dodamy tysiąc, wychodzi dziesięć tysięcy. Suma bilansowa się nie zmienia. Druga operacja. Wpłata gotówki z banku do kasy, czyli na odwrót. Czyli będzie bank minus, kasa plus, dokumenty, wyciąg bankowy, K P, kasa przyjmie. Analogiczna sytuacja do pierwszej. Operacja trzecia. Zakup aktywów za gotówkę. Czyli zwiększają nam się aktywa trwałe. Niech to będzie na przykład wyposażenie. Będzie w tym momencie środki trwałe są bodajże powyżej dziesięciu tysięcy. Nie jestem pewny, musiałbym to zweryfikować. Aczkolwiek dajmy sobie jedenaście tysięcy plus jedenaście tysięcy i adekwatnie, ponieważ było za gotówkę, będzie kasa minus jedenaście tysięcy. I teraz operacja odbywa się zarówno w aktywach trwałych, jak i obrotowych, ponieważ zwiększa nam i powiedzmy aktyw trwałych mieliśmy na dziesięć tysięcy, aktyw obrotowych na pięć, czyli suma bilansowa wynosiła piętnaście tysięcy. Nie może być na pięć tysięcy oczywiście, bo nie będziemy mieli tyle kasy. Czyli powiedzmy aktyw obrotowych mieliśmy na pięćdziesiąt tysięcy, czyli suma bilansowa będzie sześćdziesiąt.
I teraz w momencie pozbywamy się kasy na jedenaście tysięcy. Przychodzą nam aktywa trwałe na jedenaście tysięcy. Zwiększa nam się wartość aktyw trwałych do dwudziestu jeden. Aktyw obrotowych wartość nam maleje do trzydziestu dziewięciu tysięcy. Ale trzydzieści dziewięć tysięcy plus dwadzieścia jeden tysięcy nadal daje sześćdziesiąt tysięcy. Więc wartość się nie zmieniła. Myślę, że te trzy operacje dla podstaw wystarczą. W internecie można znaleźć dużo takich operacji, które będą tłumaczyły, e, jak to działa. Były to operacje aktywne. Operacjami pasywnymi oraz operacjami aktywno-pasywnymi zajmiemy się w kolejnym odcinku. Nie chciałbym, żeby te filmy były za długie, żebyście z nimi wytrzymywali jak najdłużej i żebyście byli w stanie to zrozumieć. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zachęcam Was do komentowania oraz do pisania na przykład na fanpage'u na Facebooku. E, Link oczywiście znajdziecie w adnotacji tego filmu. Także bądźcie cierpliwi. Mam nadzieję, że udało Wam się zrozumieć rachunkowość. Trzymajcie się, cześć!